Hej. Ostatnio spotkałem takiego mojego kolegę i rozmawialiśmy na temat kobiet, na temat związków, na temat jego życia. Chłopak przystojny, dobrze wyglądający, <laughs> można powiedzieć bardzo dobrze zbudowany i wielkie porażki w związkach. Wszystkie związki, można powiedzieć, zostały skończone jedną wielką porażką. Oczywiście z tych związków wyszły jakieś dzieci, jego dzieci oczywiście. No i jak zawsze wspólny mianownik tego wszystkiego to to, że kobiety nie pozwalają mu się widywać z dzieckiem jednym, drugim, ponieważ stwierdzają, że lepiej będzie, jak nie będzie widywał własnego dziecka, pomimo tego, że jest dobrym ojcem. Ale wracając do ostatniej jego partnerki, to w skrócie opowiem, i tak było z wieloma jego partnerkami. Ta ostatnia partnerka, gdy on się pojawił, jej jedyny dochód to było 2000 złotych. 2000, a kobieta już miała dziecko. Mając 2000 złotych i na wychowaniu dziecko, bardzo ciężko jest cokolwiek zrobić i <laughs> jakiekolwiek kroki stawiać na tej <coughs> kuli ziemskiej. Tak bym powiedział w skrócie. No i oni zaczęli ze sobą się spotykać, wszystko ładnie, piękna miłość. Nagle po iluś tam latach doszło do tego, że pojawiła się kolejna istotka, czyli kolejne dziecko. Chłopak nagle zaczął zarabiać dość nawet pokaźne sumy. Oczywiście wszystko zaczął inwestować, co tylko mógł, w swoją partnerkę, o której tak naprawdę nie miał pojęcia. I to oczywiście wszystko inwestował w jej mieszkanie, w jej oczywiście, bo gdzieś tam miała jakieś, nie wiem, czy socjalne, czy jakieś tam, <laughs> miała mieszkanie po kimś tam, więc wszystko inwestował w nią, w mieszkanie, wspólne spędzanie czasu i na to wszystko wydawał naprawdę pokaźne kwoty. Dziesiątki tysięcy złotych szły miesięcznie tak naprawdę na to, żeby tą kobietę w jakiś sposób, żeby ta kobieta miała uśmiech na twarzy, żeby było fajnie, bo od siebie po prostu dawał to wszystko. No ale nagle okazało się, że tam coś tam z firmą poszło nie tak i te finanse jednak się troszkę ukróciły. No i w tym momencie zaczęły się problemy, schody, problemy, schody, problemy i schody. Wcześniej, dopóki był ten dopływ finansowy, firma ładnie prosperowała, nie było w niczym problemu. Ale nagle, gdy naprawdę zaczynało być ciężko i trudno, ta kobieta zaczęła mu grozić, zaczęła odcinać od dziecka i zaczynała mówić to czy tamto na jego temat. Oczywiście to w taki sposób, że włosy dęba stają. Gdy zapytałem jego, czy gdy ją poznał, przypuszczał, że coś takiego może powiedzieć kobieta mężczyźnie. On mówi, że w największej wyobraźni nie dopuszczał takiej myśli, że tak kobieta może się zachować w stosunku do mężczyzny, w stosunku do ojca jej dziecka. Ja takich sytuacji oczywiście widziałem na pewno setki, jak nie śmiałbym powiedzieć tysiące, w całym swoim życiu. Dalej będę podtrzymywał zdanie kilku mężczyzn, których poznałem, gdy miałem 20 lat, którzy powiedzieli: kobietę tak naprawdę poznajesz, gdy się z nią rozstajesz. To jest <laughs> najmądrzejsze zdanie z najmądrzejszych na temat relacji damsko-męskich. I zapytałem znowu, bo ja zawsze lubię pytać, zawsze lubię rozmawiać. Zapytałem jego, co zrobiłby, jakby odwrócił czas. On mówi, na pewno nie wydawałby tylu pieniędzy na nią. Oczywiście zaprosiłby ją tu czy tam, ale większość z tego, co trwało latami, mógłby on oczywiście zainwestować w własne mieszkanie, własne jakieś tam inne pomysły i teraz jego życie inaczej by zupełnie płynęło. Takich sytuacji jest oczywiście wiele, bo mężczyźni często mają firmy, w których zarabiają miliony złotych, te firmy przynoszą bardzo duży dochód, duże kwoty, no i te panie w tych momentach są niesamowicie miłe. Zabezpieczają się bardzo mocno, ponieważ po 10, po 15 latach bycia z takim panem, <laughs> który zarabia milion złotych, parę milionów złotych, dziesiątki czasem milionów złotych, są tak zabezpieczone, że dlaczego mają mu nie podziękować, skoro już wszystko o nim wiedzą, wiedzą jaki jest. I w tym momencie <laughs> często takie panie pojawiają się później albo z młodszymi, albo z facetami często, którzy są na ich utrzymaniu, albo po prostu mają tyle forsy, że już do końca życia o nic nie muszą nic robić, tylko podróżować i się fajnie bawić. A tego dżentelmena Porzucają, szukając następnego, mniej więcej o takim samym statusie. Bardzo często tak zauważyłem, tak się dzieje i takie są sytuacje. Więc za każdym razem zastanów się, gdy spotykasz kobietę, czy chcesz ją kupować pieniędzmi, czy chcesz ją kupować swoimi samochodami, czy chcesz ją kupować swoim majątkiem, czy lepiej ją zainteresować sobą, sobą i jeszcze raz sobą. I kolejna rzecz, którą zawsze powtarzam, z jakiej racji kobieta, która ma 30 kilka lat, w dzisiejszych czasach, w dzisiejszej dobie internetu, dlaczego ma mieć tylko dochód 2000 zł, skoro jeżeli będzie się interesowała czymkolwiek przez rok, dwa, 3 lata, może z tych kilku lat zacząć zarabiać o wiele większe pieniądze i o wiele i co jej pozwoli na to, to to, że będzie usamodzielniona. Tylko bardzo wielu kobietom nie odpowiada taki scenariusz, ponieważ wiele kobiet nie interesuje się niczym, nie interesuje <laughs> ją taki scenariusz. Prostsze rozwiązanie jest takie: spotka się 5-10 razy z mężczyzną, zrobi mu dobrze i ten facet przeważnie popisany taki na klatce piersiowej, im większy napis na klatce, tym bardziej niedowartościowany. To miłe panie <laughs> i mili panowie, to jest też dla was taka moja refleksja. Im większy napis, czy tańszy, czy droższy, tym łatwiej sterować i zarządzać takim facetem. Zrobić mu dobrze, ugotować, wyprać 3 razy, zaprosić go na kawę i macie faceta. To taka rada ode mnie. Im większy napis na klatce piersiowej, tym bardziej niedowartościowany. Dlatego podsumowując, panowie, życzę wam od siebie, żebyście trochę więcej widzieli na oczy, trochę więcej dostrzegali w różnych kobietach, bo kobiety w dzisiejszych czasach, dlaczego ona ma się czymkolwiek interesować, dlaczego ona cokolwiek ma robić, jak rozłoży nóżki, <laughs> zrobi tobie dobrze i po roku czasu, po 2, po 10 przejmuje od ciebie 5-10 milionów złotych. Super biznes, super perspektywa, jedna z lepszych, jaką można sobie wyobrazić. Często nawet trafiają bardzo przystojnych, mądrych facetów, bo już nie mówię o tych, co trafiają tych, którzy są dobrze usytuowani, ale niestety one, żeby pójść z nimi do łóżka, muszą napić się wina, bo inaczej, albo wziąć jakieś tabletki, bo inaczej nie da rady.
Więc panowie i panie, zastanówcie się nad tym. Film kieruję głównie do panów, żeby trochę zmądrzeli, trochę bardziej stali się dowartościowani i trochę mniejsze napisy nosili na klatce piersiowej. Wtedy będzie im łatwiej w związkach, jeżeli będą oczywiście obserwować kobiety, z którymi się spotykają. A to trzeba mieć na to czas i lata praktyki i wiedzy. Jak zawsze osobiście dziś pozdrawiam Was z pięknego Szczecina. Życzę jak najwięcej cudownych randek. Gdybyś miał problem z uwodzeniem lub z pewnością siebie, na dole masz link do moich szkoleń akademia-dm.pl. Zapisz się już teraz. Trzymaj się ciepło. Hej!